Tytuł Epitafia Katyńskie, wypukłe litery na rdzawej tablicy, podobnej do żeliwnych tablic upamiętniających ofiary zbrodni. Mapa Polska podzielona na tereny okupacji niemieckiej i sowieckiej. Na mapie Związku Sowieckiego zaznaczone Miednoje, Katyń, Mińsk, Kuropaty, Kijów, Bykownia, Charków, Piatichatki. Polski cmentarz wojenny w Miednoje. Między drzewami wznoszą się wysokie krzyże. Cmentarz ofiar totalitaryzmu w Charkowie. Tablice upamiętniające pomordowanych ułożone wzdłuż alei. Polski cmentarz wojenny w Katyniu. Żeliwna ściana, brama pamięci z odciśniętymi nazwiskami ofiar zbrodni. Na murze umieszczone w 6 rzędach żeliwne tablice epitafijne pomordowanych z imionami, nazwiskami, datami urodzenia, stopniami wojskowymi. Zdjęcia portretowe i rodzinne, odręczne listy.
Najdrożsi Helu, Januszku, Zbyszku i Leszku.
Kochany Józku.
Żyjesz, kochana Marysieńko.
Pisaliśmy.
Moi drodzy.
Tytuł serii Epitafia Katyńskie. Zdjęcia przenikają się i łączą w zbiorową fotografię. Fotografia przedarta. Lektor.
Podczas trzech mobilizacji w 1939 roku powołano pod broń około 1 100 000 żołnierzy. Wśród nich było około 150 tysięcy Polaków pochodzenia żydowskiego. 3 września organizacje żydowskie wydały odezwę.
Lektor.
W tej oto wiekopomnej chwili, gdy żołnierze Wojska Polskiego bohatersko odpierają od granic polskich zbrodniczych agresorów, zwracamy się do żydowskich żołnierzy na froncie. Pamiętajcie, walczycie o wolność kraju ojczystego, z którym związani jesteśmy tysiącami nici.
Lektor.
Baruch Steinberg jako nastolatek został członkiem Polskiej Organizacji Wojskowej, a jako młody rabin wraz z innymi członkami POW wziął udział w obronie Lwowa. Pełnił funkcję naczelnego rabina Wojska Polskiego. W niewoli sowieckiej znalazł się po 17 września 1939 roku. Przebywał w obozie w Starobielsku.
Jeńcy na dziedzińcu obozu.
W przededniu Wigilii Bożego Narodzenia w wyniku specjalnej akcji NKWD przewiozła Barucha Steinberga, tak jak wszystkich duchownych kapelanów różnych wyznań, do więzienia na Butyrkach w Moskwie. W marcu 1940 roku przewieziono go do Kozielska. Bronisław Młynarski, jeden z nielicznych ocalałych, wspomina.
Lektor.
Jak wielka i potężna była potrzeba wspólnej modlitwy, dowodzi, iż jeńcy wyznania mojżeszowego, protestanckiego, prawosławnego masowo uczestniczyli w nabożeństwach katolickich.
Innym razem w piątkowe wieczory szliśmy do mizernej szopy, gdzie pod przewodnictwem kapelana doktora Steinberga setki Żydów wznosiło gorące modły po hebrajsku.
Inscenizacja. Jeńcy modlą się, skłaniając głowy.
12 kwietnia 1940 roku Baruch Steinberg został zamordowany w Katyniu. W dołach katyńskich zidentyfikowano 231 Polaków żydowskiego pochodzenia. W dołach charkowskich 188.
Na zdjęciu major Baruch Steinberg w mundurze z peleryną, faliste włosy, okrągłe druciane okulary. Żeliwna tablica z polskiego cmentarza wojennego w Katyniu z inskrypcją. Major Baruch Steinberg, urodzony 17 grudnia 1897 roku w Przemyślanach, naczelny rabin Wojska Polskiego. Rok 1940. Scenariusze i realizacja Paulina Brzezińska, Maciej Dancewicz, Marek Drążewski, Paweł Pawlicki, Piotr Wejchert. Producent Mirosław Chojecki, Piotr Wejchert. Produkcja Media Kontakt.